Audycja zrealizowana na zamówienie Narodowego Centrum Kultury. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Inspiruje Panią człowiek jako istota tajemnicza i złożona. W swoim malarstwie stara się Pani ukryć te tajemnice, czy wydobyć na światło dzienne?
Czasem wydaje mi się ukryć, a czasem jednak odważnie wyjść z tym wszystkim, co kształtuje i tworzy człowieka na zewnątrz, do, do świata. E, ukryć, bo być może różne historie różnych ludzi bywają trudne, skomplikowane. E, to malarstwo, które tutaj <laughs> prezentuję i którym się zajmuję, e, właśnie, e, właśnie to pokazuje <laughs> albo zakrywa. Ale przede wszystkim skupiam się na tym wewnętrznym świecie, na różnych historiach, które mnie zainspirowały do stworzenia tych obrazów, do opowiedzenia tych historii językiem malarskim, które bywały często trudne, czy moje osobiste, czy też różnych bliskich mi osób. Nie tylko też bliskich, często usłyszanych, bo żyjemy w świecie jednak pełnym rozmaitych wydarzeń i, i, i one często są dosyć silne, dosyć mocno na nas oddziaływują i zostawiają jakiś ślad. Właśnie też dlatego powstał jeden z takich cykli pod tytułem Skąd masz tę bliznę? To było właśnie zainspirowane takimi dosyć silnymi przeżyciami i historiami, po których zostają jakieś ślady i, i, i te blizny są takie też dosyć dla mnie metaforyczne.
Takie blizny, takie traumy, takie mm, bardzo negatywne przeżycia, one w jakiś sposób Panią jako artystkę inspirują, prawda?
Przede wszystkim wydaje mi się, że też to, że poruszam takie tematy, jest to dla mnie sposobem na zmierzanie się z tą rzeczywistością. No, żyjemy na planecie, na której są wojny, na której ludzie umierają z różnego rodzaju powodów też. No jest tutaj sporo cierpienia, ale są też, jest to też dla mnie czymś, co wydaje mi się, te wszystkie historie i przeżycia tworzy silnego człowieka, więc może to mówienie o tym, zmierzenie się też z tym powoduje i mi być może daje też jakąś wewnętrzną siłę do tego, żeby iść dalej przez to życie.
Mhm. Jak przebiega u Pani proces twórczy? Jest jakaś historia, jak, jakieś, jakieś coś, tak, które Panią poruszyło i, i wtedy jakby układa sobie Pani w głowie pewien plan? Czy to malarstwo jest też takie wymykające się planom i intuicyjne?
Zaczyna się tak, zaczyna się od tematu, który na daną chwilę jest mi bardzo bliski, który bardzo mocno mnie poruszy, który mnie w jakiś sposób zainspiruje. I myślę wtedy, szukam tych środków wyrazu, narzędzi i, i sposobu przedstawienia danej um, historii, danego tematu. Wychodzi to często od fotografii, aczkolwiek nie jest, nie jest to po prostu szkic, który potem przenoszę na płótno. Potem już dzieje się bardzo dużo takich spontanicznych rzeczy i ja bardzo lubię ten proces twórczy, kiedy jedna plama prowadzi mnie do, do następnego śladu. I, i wtedy właściwie zaczyna się cała zabawa i praca.
Mhm.
I ten, ten proces twórczy jest dla mnie taki już później bardzo, mm, bardzo nieokreślony. Nie, nie wiem, co będzie efektem końcowym. <laughs> Też czasem, czasem jest dla mnie wyzwaniem, ponieważ przychodzi też opór materii i, i są momenty, kiedy szukam tych środków wyrazu i ich po prostu czuję, że, że nie znajduję i że, i że zaczynam gdzieś walczyć z tą materią. Ale też wydaje mi się, że to, to mnie najbardziej rozwija malarsko, jeżeli chodzi o warsztat.
Ma Pani doskonały warsztat, patrzę z podziwem, ale to też jest jakby typowe dla absolwentów, studentów, którzy wyszli z pracowni profesora Macieja Świerczewskiego, bo niejednokrotnie właśnie widziałam, w jaki sposób Malujecie, wy absolwenci z tej pracowni, mając świetny warsztat, ale nie będąc stłumionym, szukacie swojej drogi, jakichś swoich środków wyrazu, ale temu wszystkiemu towarzyszy znakomite rzemiosło.
Bardzo dziękuję. Profesor jest bardzo nastawiony na warsztat, na, na szlifowanie tego warsztatu, na umiejętności i wydaje mi się, że to dużo daje potem w życiu, jeżeli się chce zostać w tym zawodzie i, i ta, te możliwości warsztatowe potem mm, też dają dosyć takie rozległe horyzonty i, i wiele, wiele rzeczy można wykorzystać, wiele umiejętności, żeby znaleźć odpowiedzi na, na to, co nas w tej sztuce nurtuje.
Mhm. Czy przychodzi w taki naturalny sposób to, o czym się czyta w literaturze, że uczeń w pewnym momencie musi odrzucić mistrza?
Tak, wydaje mi się, że to tak jest, bo trzeba jednak poszukiwać tej własnej drogi.
Tak?
Jednak ta droga artystyczna, ona jest bardzo indywidualna i, i wydaje mi się to być nawet ważne w pewnym momencie, na jakimś pewnym etapie drogi, odrzucenie wszystkiego, żeby znaleźć taką własną prawdę, znaleźć po prostu siebie i, i te swoje historie, opowiedzieć o sobie i znaleźć te, te środki wyrazu najbardziej adekwatne do tego, żeby zdefiniować, kim się jest w kontekście bycia twórcą.
Mhm. Jeśli się nie chce być imitatorem, prawda?
Tak.
Ale pani łączy różne sposoby wyrażania, i malarstwo, i grafika, i fotografia, i malarstwo ścienne, prawda, murale i takie wielkoformatowe. Tak. Jest w tym jakiś wielki rozmach. Czy jest tak, że jeszcze się przymierza pani do kolejnych wyzwań, takich, które no, są znakiem czasów, prawda? Czymś zupełnie nowym. Nie, nie mówię o muralach, no bo to już jest oparte na, na tradycjach.
Tak, przymierzam się. Właściwie to mam właśnie w planach taki zupełnie nowy projekt i zmierzenie się z czymś, czego jeszcze w życiu nie robiłam, bo myślałam o, o projekcie multimedialnym, w którym chciałabym połączyć malarstwo i z muzyką, i, i z filmem. Także no, zobaczymy. Nie będę jeszcze tutaj zdradzała szczegółów, ponieważ jest to wszystko w trakcie pracy i są to początki.
Mhm.
I sama nie wiem, w którą stronę pójdę i gdzie mnie zaprowadzą te poszukiwania twórcze. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, <laughs> co z tego wyjdzie. A to być może wynika z tego właśnie, że jest dużo różnych środków wyrazu.
Ta...
To chyba ja też taka, taka trochę jestem. Wydaje mi się, że ja mam w sobie dużo takich przeciwstawnych cech i jakąś taką wewnętrzną potrzebę nieustannego poszukiwania, doświadczania, przekraczania być może pewnych granic. Nie potrafię chyba się zamknąć tak po prostu tylko w jednej, w jednej przestrzeni, że to by było na przykład tylko malarstwo, chociaż najbardziej czuję się malarką i wydaje mi się, że to ten język i ten sposób opowiadania historii jest mi najbliższy.
Mhm.
Warstwy malarskie jakby odpowiednio przez Panią wykorzystane są też takim, taką egzemplifikacją czasu. Bo przyglądam się teraz tym pracom, które są z cyklu, który Pani zatytułowała Korzenie.
Tak.
Proszę powiedzieć, bo to, to nie są jakiekolwiek portrety, prawda, i czyjekolwiek. To jest chyba jakoś sprzężone z Panią i ważne.
Tak, to jest dla mnie bardzo istotne. To są obrazy inspirowane fotografią moich przodków. I cykl nawiązuje tutaj do D N A jako nośnika informacji o człowieku.
Mhm.
Gdzieś kiedyś przeczytałam, że do siódmego bodajże pokolenia niesiemy bardzo dużo takich nieuświadomionych w sobie cech, historii. Zresztą często się to mówi, że na przykład ktoś jest do kogoś podobny, do, do kogoś, kto żył kilka lat przed nami. I być może czasem jesteśmy tego nieświadomi, jak wiele nas z tymi ludźmi łączy, a nie zawsze znamy tę historię, ponieważ wiadomo, że nie, nie, nie wszyscy są w stanie dotrzeć do tego swojego drzewa genealogicznego.
One są ułożone specjalnie w takim porządku? Czy to ma znaczenie?
Nie, ja prezentując tę pracę, yy, prezentowałam je w różnych konfiguracjach. Nawiązałam też do tego owalu, ponieważ yy, jest to takie odniesienie do yy, dawnych portretów.
Mhm.
A jeżeli chodzi o fotografię, to jest to dla mnie taka osobista też ważna historia, ponieważ są to fotografie, które wykonał mój dziadek. Mój dziadek z pasji był fotografem, miał swoją ciemnię. Zostały klisze po dziadku, zostały fotografie, które, w których odnalazłam fantastyczne kadry. I to bardzo mnie zainspirowało. I tak jak nawiązywałam do tego D N A, że gdzieś tam niesiemy być może w sobie jakieś historie naszych przodków, to tak tutaj w tym cyklu postanowiłam kontynuować ten proces twórczy mojego dziadka.
To tak trochę w hołdzie, prawda?
Tak, tak. Tym bardziej, że my nie mieliśmy okazji się tak dobrze poznać, bo jak dziadek odszedł, to, to ja byłam jeszcze dzieckiem, a wydaje mi się, że w tych fotografiach znalazłam jakiś taki nasz wspólny wątek, coś, co nas łączy.
Tu wśród tych prac jest też portret dziadka?
Tak, to jest portret dziadka.
To jest pani dziadek.
Tak.
Mhm.
I te wszystkie właśnie nieostrości, no, to są e, inspiracje tą taką dawną fotografią, już też zniszczoną przez czas, tymi prześwietleniami z ciemni, gdzie wiadomo, nie zawsze te zdjęcia wychodziły takie idealne, dokładne, ostre.
Mhm. Ale fascynuje panią również ciało, czyli właściwie to, co jest zewnętrzne, prawda? I y, ma pani, zrealizowała pani wspaniały cykl obrazów pod tytułem Historia ciała. I to ciało również pani nakrywa jakimiś kolejnymi warstwami. Jednak coś zasłania. Ta postać tutaj, y, ona ma jakby no, zwieszoną głowę prawdopodobnie, albo no, skrywa coś, prawda?
Tak, właściwie w ogóle jej nie ma na tym zdjęciu.
W ogóle jej nie ma.
Tak, y, dlatego są to takie, mm, nie chcę może tutaj używać słowa urwane, wykadrowane postaci bez konkretnych portretów często, ponieważ chciałam nawiązać do czegoś uniwersalnego, jako po prostu ciała danej osoby, która y, niesie te swoje historie, ale nie chciałam, żeby to były konkretne postaci, które y, po prostu chciałam, żeby to, to ciało jako człowiek, y, wychodząc do odbiorcy, mógł też odnaleźć coś w tym swojego, bo każdy z nas ma jakąś historię, jakieś swoje opowieści, jakieś swoje życie i swoje doświadczenia.
Widzimy tu też pracę z takiego cyklu, który się nazywa
Od narodzin aż do śmierci.
właśnie.
Tak. To jest mój cykl dyplomowy, także już dosyć dawna praca. I um, użyłam tutaj motywu muszli w kontekście takim dosyć dwuznacznym, bo nawiązałam do symbolu, który mówi jednocześnie o narodzinach i o śmierci. Także nawiązałam tutaj do, do cykliczności, która jest obecna właściwie na co dzień w naszym życiu. Zmieniamy się pory roku, noc i dzień i, i, i każdego dnia doświadczamy tych, tych zmian i, i kontrastów.
Mhm.
Myślałam też o nawiązaniach do holenderskich martwych natur i też takich symboli kultu, dlatego powstały te podświetlone obiekty, też tutaj nawiązujące do jakiejś takiej mistyki, metafizyki tego symbolu.
Która z prac tu w pracowni u Pani jest jeszcze w procesie, niedokończona?
Tutaj właśnie pracuję nad nowym obrazem. Może pokażę.
To jest początek jakiegoś cyklu, czy to jest jakby na razie pierwsza praca i jeszcze nie wiadomo?
To jest początek nowego cyklu pod tytułem Współistnienie, aczkolwiek <laughs> jeszcze zbyt dużo o nim nie powiem. Nawiązuję do muzyki, do dźwięków, dlatego to ciało, które też pojawia się w poprzednich obrazach, tutaj będzie w trochę inny sposób przedstawione. Będzie kontrastowo, kolażowo, będą różnego rodzaju przejścia. Będę próbowała pokazać też pewien ruch, poruszenie.
Fascynują Panią dawni mistrzowie z tym tradycyjnym, pięknym, wręcz muzealnym już dzisiaj malarstwem, ale też przeczytałam w jednej rozmowie, którą Pani prowadziła, że fascynuje Panią również malarstwo Fangora, malarza współczesnego i no, bardzo takiego jednak odmiennego, prawda?
Tak, ten artysta przeszedł według mnie niesamowitą drogę twórczą, co jest dla mnie niezwykle inspirujące, że też obserwując taki, taki ogromny rozwój Kiedy ktoś zaczyna od zupełnie innych środków wyrazu, zupełnie innych narzędzi, zupełnie innego warsztatu i kończy na, na, na tym malarstwie jego ostatnim, współczesnym najbardziej, które jest dla mnie niesamowicie energetyczne i też czytając tekst wypowiedzi Fangora, wydaje mi się to być bardzo bliskie. On tam również nawiązuje do y, pewnych takich relacji międzyludzkich, tych, co, co się dzieje we wnętrzu człowieka tak naprawdę. Nie, mimo że obrazy są bardzo abstrakcyjne, to wydaje mi się, że, mm, że ja tam osobiście odnajduję wiele takich odniesień, które też wykorzystuję w moim malarstwie.
Mhm. Śledząc jakby rozwój Pani drogi twórczej, to malarstwo się zmienia, tak? Jakby też inno, inne tematy wchodzą, chociaż oczywiście są jakieś takie wspólne punkty. Czy ma Pani poczucie, że też zmienia się Pani jako człowiek?
Tak, bardzo. Wydaje mi się też, że to jest dosyć spójne z tymi, z tymi różnego rodzaju poruszanymi przeze mnie tematami. I, i to właśnie to, o czym, o czym opowiadam w malarstwie, są to też osobiste historie pod wpływem kolejnych doświadczeń, które pojawiają się w moim życiu.
Mhm. Ale jak, jak to jest w kolejności? Najpierw zmienia się człowiek, który jest artystą, a później jego twórczość się zmienia, czy zmienia się twórczość i to wpływa na to, że on się zmienia jako człowiek?
U mnie osobiście tak to działa, że ja się zmieniam, a potem pod wpływem tego zmienia się moja twórczość. <laughs>
Już nie jest tak samo, prawda?
Tak.
A gdyby miała Pani rozwinąć zdanie zaczynające się od słowa sztuka?
Sztuka to dla mnie sposób przeżywania rzeczywistości. Kwintesencja życia i, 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 i nie wyobrażam sobie życia bez sztuki. <laughs> Po prostu.
Audycja zrealizowana na zamówienie Narodowego Centrum Kultury. Dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.